Witajcie moi drodzy, ja jestem Blady, witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Assassin's Creed Brotherhood. Tutaj jesteśmy, jak widzicie, przy kolejnym uszkodzonym akwedukcie, który też chcę odnowić. Zatem, panie architekcie, naprawiamy. I dokładnie.
Un bel lavoro. Arrivederci.
Tak, 7 na 8 akweduktów. I dzisiaj, jak pewnie widzieliście w tytule, chcę zrobić kolejną chcę zrobić kolejne leże Romulusa. I tutaj przy okazji jeszcze też kolejny akwedukt odblokować, no naprawić. Nie zaznaczyło mi niestety na mapie. Nie wiem, jest zaznaczony, nie wiem czemu nie widzę tego. Nie wiem, w każdym razie trzeba na północ jechać. I ten. Halo. A tu przez koszarę może przejedziemy. Czemu nie? I tu jest właśnie ten akwedukt, który zaznaczyłem. I to już będzie ostatni akwedukt w Wiecznym Mieście do naprawy. Uzyskano dostęp do leża Romulusa w termach Dioklecjana, dokładnie.
Grazie, tornate presto.
Odbudowane akwedukty 8 na 8. A teraz jedziemy właśnie do leża Romulusa. Tego potem zobaczę, jeśli się wyrobimy w tym odcinku, to może nawet uda się dwa leża Romulusa w tym odcinku. Jak nie, no to oczywiście. Oj, za nisko było, dobra. To oczywiście jedno. A dobra, to już tutaj. W francuskim obozie. A, bo to jesteśmy w termach Dioklecjana, no tak. A nie, zaraz. Nieważne. Zaczynamy w każdym razie misję. Po prostu wystarczyło z kopniaka, nie trzeba było tym ostrzem. Dlatego trzeba wykorzystać jako wytrycha.
Dowódca stada. Znajdź kapliczkę Romulusa. Pełna synchronizacja, nie strać więcej niż 10 punktów zdrowia. No, zobaczymy. A skoro jestem rozpoznawalny, to znaczy, że są wyznawcy.
Abbiamo reclutato molti uomini per la causa.
Mi basta fare il nome di Romolo ed essi obbediscono.
Bene, le nostre prediche li hanno convinti, come previsto. Insieme daremo vita ad una nuova armonia religiosa. Un assassino! Mobilitate i seguaci!
Dobrze, zatem trzeba ścigać uciekającego wyznawcę Romulusa. Nie ma co.
Ho sconfitto molti avversari più forti.
Wiadomo, nie będę z nimi walczył, bo ten mi ucieka. Tak jak w Koloseum, pamiętacie albo i nie.
Dobbiamo uccidere l'assassino! Romolo lo esige!
Oni są na szczęście dość prostymi przeciwnikami.
Consegnatelo a Romolo!
Dobra, kolejny. Kolejny.
Il male degli assassini va messo a tacere!
Kolejny. Kolejny. O, tam gdzie zniknęli. Się pojawili znowu.
Versate il suo sangue!
Okej, kolejni idą.
Ora morirà.
Dobra, trzeba uciekać. Znaczy trzeba biec, bo tamten mi ucieka. Dobra. Na górę. Chciałem już... No, jasnych wind. No nie dadzą mi się wspiąć. No, to za wyznawcy Romulusa, no. Dobra. W każdym razie biegniemy dalej. Dobra, udało się go ten opchnąć. A żebym tylko... Żeby mnie tymi nożami nie upuścili więcej jak 10 punktów zdrowia.
Aspettatemi!
Mettetevi in salvo!
Dobra. Zatem, no widzicie. Do góry! Ezio, biegiem. No co jest, Ezio? Coś ty zrobił? O. Zablokował widok, a wiedzieć czemu, nieważne. No, widzicie, co... Dobra, już nie mam żadnych tych bomb dymnych niestety. Ale już trudno. Dobra, a jednak nie tu. Dobra, może po prostu nożami do rzucania. Dobra. Tu już nie trzeba się śpieszyć, więc... Dobra. Jest... Nie, zaraz, jak to? Gdzie tu trzeba wejść? Noż, jasny gwint. Też nie? Ale przynajmniej można skrzynkę przeszukać. Bryła opium. Tam w sumie można by wejść. Tylko pytanie jak? Pamiętam, jak to dokładnie jest, jak się robi tę misję. Ale mogę... Może tędy? No. Oczywiście jest ta doniczka, czy co to? Lampa? Może to jakaś lampa oliwna. Niewiele. Ale zawsze coś. Tam jest flaga Borgiów. W sumie od początku gry mało co wykorzystałem z tych noży, to może w końcu teraz wykorzystam. Dobra. Tam jest i akurat... Więcej, dobra.
Noż, Ezio, czemu się nie bronisz? Drugi. Trzeci. I czwarty. I dobra. I flaga Borgiów jest moja. 25 już. 35 usunięto. To jest już dobra ilość. Prawda, jest ponad jest 101 ich, więc... Strzelić kapitana. Albo może muszę teraz. Zobaczymy, co będzie potrzebne. Potem mogę po prostu użyć skrótu klawiszowego, żeby wyrzucić ten. Noż. Pierdzieleni tymi nożami mogliby się powstrzymać. Dobra. Jest, dobra, dostań się do kryjówki. Więcej was matka nie miała? Okej. Okay. Scenka.
La tua fine è vicina, assassino! Placate Romolo! Uccidetelo!
Dobra. Czemu? Może jednak miecz wyciągnę. Ezio.
Uccidetelo e farò sì che possiate parlare con Romolo!
Dobra.
Chi serve la lupa ha un posto in paradiso assicurato!
Dobra, kolejne. Kolejny.
Coloro che non combattono!
I ostatni. A jeszcze. Oczywiście kolejni.
Chi serve la lupa ha un posto in paradiso assicurato!
Jakieś tam, wiadomo. To jak w ogóle w lore gry, no to oni, nawet nie wiem, czy to w ogóle istniała taka grupa w rzeczywistości, tylko na potrzeby gry są wymyśleni. W każdym razie było w lore gry, mówili, że jakby jest sterowany, jakby ta grupa jest finansowana przez Borgiów po to, żeby ten terror i ludzie, żeby rządzić przez terror.
Tutte queste menzogne te le hanno insegnate i tuoi padroni Borgia.
O.
Io dico la verità! Sei tu a mentire al popolo!
Czyli walka z bossem.
Dammi la pagina di codifica.
Tutto ciò che posso darti è la morte!
Bene, fermatelo!
Aż 3 strzały były na niego potrzebne, no nieźle. Mam pełną synchronizację jeszcze? No jeszcze... A tak, bo... W końcu... Dobra, udało się. Trzeba było zanurkować pod kratą. Motyw znany w sumie <laughs> z Assassin's Creed 2, z tego DLC. Napaść na Forli, czy jak to się nazywa? Nie wiem, czy ja dobrze idę, że po prostu tak poszedłem losowo. Znaczy tak randomowo, że się tak wyrażę. Ale widocznie tak trzeba było iść, no. Tak. Jest dźwignia. Zdobądź skarb wyznawców Romulusa. Wiem, że dłużej mi zajdzie z tą misją, ale cóż, <laughs> 13 minut nagrania, 14 minut, 14 minut nagrania i ten żywe srebro, czyli tak dawniej nazywano rtęć. Ruda srebra i skarb Romulusa. W zasadzie taki ołtarzyk. Klucz numer 6. A na tym było 6, a tu jest czwórka. Otworzyłem wrota. To, co czekało na mnie w środku, zmieniło mój sposób patrzenia na świat, wstrząsnęło posadami mojej wiary. Każdy element jest ogniwem łańcucha, który został ukuty przez coś, co już dawno odeszło. Bo czyż może to jeszcze istnieć? Uspokajam samego siebie i ruszam w stronę światła. Duchy kłębią się w mojej głowie, pchając mnie cały czas do przodu. Nigdy nie widziałem budowli o takim rozmachu, skąpanej w tak widmowym blasku. Coś leży na środku komnaty, coś potężnego, lecz nie mogę się do tego dostać. Z pewnością zostało stworzone rękami bogów, tylko pytanie, których. Piedestał wyrasta wprost z ziemi. Chciałem uciec od tego szaleństwa, ale wiem, że i tak będę musiał tu wrócić. Wsparłem się na nim dłonią i wzrok został mi odjęty. Wypełniła mnie prorocza moc. Oto widzę Rzym w płomieniach i wiem, że trzeba działać. Przybliż, żeby zobaczyć obraz. No proszę. Miał styczność z tym.
O, kontynuacja, czyli drugi piedestał. Wróć do Rzymu. Zatem został tylko już ostatni zwój Romulusa do znalezienia i klucz. Osiągnięcia hydraulik. Jak widzicie. Dobra. Mamy tak. No i oczywiście wiadomo, trzeba przez kanały wyjść. No i dobrze. Zatem no kawał drogi. Nie. Gdzie jest ostatni skarbiec? To jest pytanie. Ale w Gildii Złodziei misja główna. Skarbiec. Oczywiście chodzi mi o ostatni zwój. A jeszcze pokażę wam wpływ Borgiów od razu. Tak, została nam ostatnia wieża. To nie widzę na mapie tego. Tak, tylko bo tutaj już da się wszystko powyłączać. Leżę. Okej, czyli jeszcze nie ten, nie widzę tego ostatniego leża Romulusa, ale na razie w tym odcinku chcę iść. A tak, zapomniałem. Muszę wszystko powłączać. Niestety. No i dobra.
Quanto darei per
I jeszcze raz mapa. Tutaj jest ta wieża. Zaznaczenie będzie ten punkt widokowy. Po niu będzie szybciej. Mówię. Jakby nie było.
Biegnij, Ezio, biegnij. Czy biegnij? No jedź szybciej, kuniu. Proszę, ten kuńfa taki wolny. Ostatnia wieża Borgiów. O, kapitan. A to, pamiętacie, przechodziliśmy tu koło tej wieży. Ej, co ja robię? Mapę włączyłem, a chciałem tu z konia zejść. Mama weszła do pokoju i mnie wystraszyła. Dobra. To nie zginął? No nie. Żeby tylko nie uciekł do wieży. Dobra, na szczęście nie. Dobra, tu jest ten. To ostrze? Dobra. Dobra. To już wrócili z misji, więc mogę. Dobra. Antonio da Fiorentino nie żyje. Ostatnia wieża Borgiów jest w sumie już prawie nasza. To zostało dopełnić formalności. Oj, szlak. No, to jest. Jasny gwint. Mi się sterowanie miesza. Nie. O, można przy okazji. Można od razu rozgłos sobie zmniejszyć. No nie. To jasny gwint. Znowu ten. Znowu Ezio zeskoczył nie tak jak chciałem. Dobra. Synchronizujemy ten punkt widokowy. Nawet nie wiem, czy to nie jest przypadkiem już ostatni.
Jak widzicie, dostałem osiągnięcie podpalacz, bo spaliłem wszystkie wieże. Dobra, tu jest ten. Kolejna kobieta. Walczy z żołnierzami Borgiów.
La liberazione di Roma è iniziata.
Mi avete salvato la vita e adesso sono ai vostri ordini.
No dobrze, zatem mamy kolejną asasynkę. I odnawiamy znowu budynki. Ładnie. Krawiec.
Ho molti accessori che vi donerebbero assai.
Tu jest gdzieś bank. Już jeden tylko krawiec został nieodblokowany, więc super. Ja chcę bank odnowić, dobra. Wszystkie banki odnowione. Pobieramy pieniądze. 45 tysięcy. Więc fajne. I kolejny. Tak. Kolejne misje asasyni wykonali. O, i mogę wziąć udział w kolejnej ceremonii.
Qualche malanno vi affligge, amico?
Dobrze, zatem tak, 15, 12 na 15 kramów medyków i jeszcze chyba mamy stajnie ostatnie do odnowienia. Ostatnie w mieście. No i tam jest jeszcze kowal, dobra. Dobra. I kowal jeszcze. Pod tą wieżyczką. Kowal, marszard i punkt widokowy. Znaczy nie punkt widokowy, tylko punkt szybkiej podróży.
Już teraz 13 tysięcy na każde 20 minut. I zostało tylko jedno jeszcze nieodnowione przejście do tunelu. Dobra. Kowal. I został Marszard. W tym takim kompleksie można powiedzieć.
Perché non vi fermate a vedere la mia merce? Chissà, potrei avere proprio ciò che cercate.
Tak, Marszard. 1500 za odnowienie. Ale to nie działa tak w prawdziwym życiu, że nie wiem, wydajesz ileś tam, nie wiem, 1000 zł, a potem dostajesz, nie wiem, co 20 minut 40 zł dochodu tego. W każdym razie, cóż, cały ten kompleks jest odnowiony. Nie wiem, czemu wyszło z mapy. W każdym razie dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że widzimy się w kolejnych odcinkach z Assassin's Creed Brotherhood i z Dying Light. Zachęcam do subskrypcji kanału, do lajkowania, pisania komentarzy, a także do oglądania kolejnych odcinków i shortsów. Cześć!